Chodź, abakotko, zobacz, co mam. Zobacz, jaki tu worek jest. Chodź na ślimory, chodź. No, ale będzie wyżerka, mówię ci. Chodź, przykrywaj tam gniazdko i chodź. Ja już otwieram. Otwieram ten woreczek. Chodź, musisz mi pomóc. No chodź, bo nie mogę otworzyć. Chodź, przykrywaj gniazdko i chodź. Dawaj, dawaj, zobacz. Już mam prawie, że otwarte. Musisz się spieszyć, bo tu już kaczor czeka. Idziesz? Chodź. Chodź, abakoteczko, chodź. Hihi. Chodź. Chodź, dziewczyno. Chodź, bo czekam na ciebie. Chodź, bo kaczorek już tu wszystko wyjada. No dawaj. No jeszcze raz. Super. Proszę. Nie, nie, ale za woreczek to nie szarp. Oddaj, oddaj, oddaj. Zaraz będziesz miała. Ale te sąsiadki cię lubią. Najlepsze przysmaki ci przynoszą, tak? Ależ one cię muszą lubić. Co byś jeszcze chciała? Jeszcze więcej byś chciała? Poczekaj, tylko nie, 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 za woreczek to nie szarp. Ja, ja ci, ja ci, ja ci, nie, nie szarp za woreczek. O tak, ja ci wyjmę. Nie, oddawaj woreczek. Oddawaj mi woreczek. Już zjadłaś groszki wszystkie, tak? Dobra.